Witam. Wiadomo, że Metamask będzie miał swój token i tutaj jest takie, dostałem takie info, że to można skwalifikować do zrzutu. Także nie wiem, zobaczymy. To jest tanie na pewno, bo to na sieci Polygon musimy wszystko robić, także składa się z 5 kroków. Już tu Wam pokazuję. Matika musimy zamienić na jakiś obojętnie jaki token, na przykład na tego. Weźmy sobie jednego i robimy swapa. 5 kroków, także to będzie szybko szło. Ok, mamy to. Teraz znowu naszego Ethera na tego. Ok, robimy swapa. Może akurat na sieci Polygon nie będzie tego dużo airdropu, jak na Ethereum, ale jeżeli nawet coś dostaniemy za darmo, także się opłaci tutaj sobie poklikać troszeczkę, bo opłaty są naprawdę niskie. Ok, i teraz musimy znowu tutaj wrócić do naszego stable'a i na Ethera zamienić. Oczywiście tutaj można większą kwotę operować, a po prostu akurat na tym portfelu mam mało Matika, dlatego tylko Wam pokazuję. Wszystko robimy na mainnecie, także to nie jest testnet, tylko na mainnecie wszystko operujemy, nie na Mumbaiu. Ok, przeszło. Idziemy teraz do mostu. Coś nie wypaliło nam. Teraz. I teraz tak, bierzemy naszego Ethera do sieci Arbitrum. Ile tam było? Ile mamy tego Ethera tutaj? 0, 0, 0, 3, 0 i 4.
Ok. Musi być powyżej dyszki. Także to sobie później sobie zrobię. Tylko Wam pokażę. Znaczy opowiem. To może przejdziesz, nie jestem połączony. No właśnie, za mało. Ok. Ok, i przerzucamy na Arbitrum. Później, jeżeli mamy na Arbitrum, przerzucamy z powrotem na Polygon sieć. Później wracamy do naszych swapów. Tak już przerzucimy z powrotem. Robimy swapa Ethera na Stable'a. Na przykład na tego. Ok. Tu. Ok. Teraz zrobimy swapa znowu. Stable'a na tego. Ok, mamy to. I na końcu robimy znowu swapa z tego do Matika. Ok. Ok. Mamy to. I to by było na tyle. Jeszcze opcjonalnie można tutaj sobie portfolio otworzyć. I tutaj zrobić sobie stake'a.
Czyli obojętnie ile, obojętnie gdzie. I no to tylko Ether może być. I stakujemy po prostu coś, obojętnie jaką kwotę. Nie wiem, jaka jest najniższa, to jest no, czyli przynajmniej musi być 0, 0, no większe niż od gazu na pewno. I to było w sumie na tyle. Link zostawię wam, linków w sumie nie potrzebujecie. Wszystko robicie na portfelu. Powodzonka.